Telefon jest teraz nieodłączną częścią nas. Prawie jak mały palec wyprostowany podczas picia herbaty. I choć jest to magiczne urządzenie, które potrafi zrobić niemal wszystko, nie jest niezniszczalne. Zapoznajcie się z naszymi wskazówkami i poradami, żebyście mogli cieszyć się swoją komórką jak najdłużej. 1. Usuńcie stare apki. Od czasu do czasu przejrzyjcie listę aplikacji. Jeśli zauważycie, że nie używacie niektórych z nich, odinstalujcie je. Zwolnicie tym samym miejsce, a dzięki temu telefon będzie działał wydajniej. Warto również wiedzieć, które aplikacje zajmują najwięcej miejsca. 2. Włączcie tryb niskiego zużycia energii. Korzystanie z tej funkcji przyspiesza ładowanie telefonu, ale musicie wiedzieć, że wtedy aplikacje będą działać wolniej, przestaniecie otrzymywać powiadomienia z poczty, a także zostaną wstrzymane aktualizacje i wszelkie dodatkowe funkcje działające w tle lub też znacząco zwolnią. 3. Jeśli macie słaby zasięg, włączcie tryb samolotowy. Telefon wykorzystuje baterię do wyszukiwania zasięgu. Nawet jeśli nie nawiązał połączenia z najbliższą wieżą, wciąż będzie jej szukał. Takie działanie pochłania dużo energii. Jeśli wiecie, że znaleźliście się w obszarze ze słabym zasięgiem, włączcie tryb samolotowy, który będzie bardziej łaskawy dla baterii. 4. Unikajcie noszenia telefonu w kieszeni. Przecież tak jest najprościej. No i chyba każdy to robi. Ale chodzi o to, że w kieszeni mogą znajdować się zanieczyszczenia, takie jak kurz i wszelkie drobiny, które dostają się do gniazda ładowania. Jeśli gniazdo będzie brudne, telefon przestanie się ładować. Wybierając etui, postawcie na takie, które posiada małą zatyczkę w tym miejscu. 5. Uważajcie podczas czyszczenia. Wszyscy wiemy, że nie wolno moczyć telefonów, ale każdy rodzaj wilgoci może okazać się szkodliwy. Mamy na myśli produkty do czyszczenia, dlatego nie używajcie mokrych chusteczek, alkoholu do dezynfekcji czy sprayu. Po prostu sięgnijcie po suchą bawełnianą szmatkę do oczyszczenia ekranu i obudowy, podobnie jak w przypadku okularów. 6. Sprawdźcie, kiedy przestać aktualizować oprogramowanie. Producent waszego telefonu zapewnia aktualizację oprogramowania przez dwie kolejne generacje. Jeśli wasz telefon jest starszy, nadal możecie go zaktualizować, ale niektóre aplikacje nie będą wtedy działać poprawnie, co bywa frustrujące. Nowa aktualizacja, która nie jest w pełni kompatybilna z telefonem, zajmuje też niepotrzebnie miejsce. 7. Czasami ładujcie wyłączony telefon. Nie chodzi o to, żeby telefon rozładował się zupełnie, ale o wyłączenie urządzenia za pomocą przycisku i podpięcie ładowarki. Taki reset raz w tygodniu pozytywnie wpływa na telefon i przedłuża jego żywotność. 8. Telefon może wiele powiedzieć o żywotności baterii. W ustawieniach powinniście móc zobaczyć, ile czasu pozostało do wyczerpania baterii w godzinach i minutach. Telefon może także powiedzieć Wam, kiedy był ostatnio ładowany. Ta funkcja natomiast pomaga uniknąć przeładowania. A skoro o tym mowa, 9. Ciągłe ładowanie telefonu jest dla niego szkodliwe. Jeśli telefon jest podłączony do ładowarki i ładuje się dalej po osiągnięciu 100%, nadmiernie obciążacie sprzęt. Wasze gadżety posiadają baterie litowo-jonowe, które pracują najlepiej, gdy są naładowane w przedziale od 30 do 50%. Bateria naładowana w pełni przez cały czas strasznie się męczy. 10. Nie ładujcie telefonu w nocy. Aby uniknąć problemu, o którym przed chwilą mówiliśmy, przestańcie podłączać telefon do ładowania, gdy idziecie spać. Wiemy, że tak jest wygodnie, ale ładowanie przez całą noc powoduje, że bateria osiąga 100% energii, ale dalej ładuje się przez wiele godzin, podczas gdy wy smacznie śpicie. Rano przekonacie się, że taki stan pełnego naładowania nie utrzymuje się długo. 11. Unikajcie ładowania urządzenia na łóżku. To grozi wybuchem pożaru. Telefon nagrzewa się podczas ładowania i jest podłączony do gniazdka elektrycznego, prawda? A jeśli w przewodzie są jakieś pęknięcia, których nie zauważyliście, lub jeśli wtyczka nie jest prawidłowo umieszczona w porcie do ładowania, może pojawić się iskra. 12. Jak więc prawidłowo ładować telefon? Nie pozwólcie, żeby zupełnie się rozładował. Po prostu poczekajcie, aż poziom naładowania spadnie poniżej 30%. Wasz smartfon pamięta, kiedy go ostatnio ładowaliście. Tak więc jeśli podłączacie do niego ładowarkę za każdym razem, gdy poziom baterii spadnie nieco poniżej setki, w końcu ładowanie będzie utrudnione. Pamiętajcie, że wasz gadżet działa najlepiej w przedziale od 30 do 50%. Jeśli często podróżujecie, postawcie na ładowarkę bezprzewodową, czyli inaczej indukcyjną. Smartfony i tak najlepiej ładują się w ten sposób. I 13. Zostawcie telefon w spokoju podczas ładowania. Chyba najtrudniejsze zadanie polega na oderwaniu się od telefonu, gdy go ładujemy. Ale pomyślcie, że w ten sposób pozwalacie mu się zdrzemnąć. Jeśli będziecie nadal korzystać z urządzenia, gdy jest podłączone do prądu, bateria będzie ładowała się wolniej, a po odłączeniu szybciej odmówi posłuszeństwa. 14. Telefony nie lubią ekstremalnych temperatur. Hej, ja też nie! Zarówno mróz, jak i upały nie służą naszym gadżetom. Tak ekstremalne temperatury mogą uszkodzić wrażliwe części urządzenia. Najlepiej przechowywać telefon w stałej, umiarkowanej temperaturze. Nie zostawiajcie go też w samochodzie ani na zewnątrz. 15. Zainwestujcie w ochronę ekranu. Niektórzy uważają to za niepotrzebny wydatek, ale taki zabieg może ocalić wyświetlacz. Wymiana pękniętego ekranu bywa droga i frustrująca, dlatego warto chronić swój smartfon przed upadkiem. Oznacza to również zadbanie o dobre etui, które absorbuje wstrząsy.
16. Korzystanie z czarnej tapety może wydłużyć czas działania baterii. Dziwne, prawda? Ale to ma sens. Jeśli ekran jest czarny, telefon nie musi pracować, żeby podświetlić jasne piksele. Oprócz tego tapeta, która się porusza, także pochłania dużo energii. Wyświetlanie ruchomej tapety przez cały dzień i jej podświetlanie znacząco obciąża telefon. Zmieńcie ją na czarną na jeden dzień i dajcie znać w komentarzach, czy rzeczywiście zauważyliście różnicę. 17. Używajcie systemu blokady ekranu. Niezależnie od tego, czy postawicie na rozpoznawanie twarzy, skanowanie tęczówki, czy też odcisk kciuka, zawsze korzystajcie z funkcji blokady ekranu. Nie chodzi tylko o bezpieczeństwo, ale też o przypadkowe użycie urządzenia, gdy wrzucacie telefon do torebki lub plecaka. Przez przypadkowe użycie mamy na myśli uruchomienie aplikacji, napisanie maila lub nawiązanie połączenia. Znacie to z autopsji? 18. Ustawcie krótki czas wygaszenia ekranu. Co prawda częstsze odblokowywanie telefonu może być trochę męczące, ale ustawienie czasu wygaszenia ekranu na 15-30 sekund może się opłacać. Taki trik sprawia, że telefon działa wydajniej, ponieważ może częściej uciąć sobie drzemkę, a to oszczędza baterię. A skoro mówimy o ekranie... 19. Starajcie się rzadziej sprawdzać telefon. To może wydawać się trudne i pewnie pomyślicie, czy to naprawdę robi tak wielką różnicę? Okazuje się, że tak. Naukowcy twierdzą, że przeciętna osoba sprawdza telefon, uwaga, 150 razy dziennie. Za każdym razem, gdy podświetlacie ekran, zużywa się odrobina energii. Pomyślcie, ile jej potrzeba, żeby sprawdzić telefon tyle razy dziennie. 20. Wskazówka dla podróżnych. Wyłączcie śledzenie lokalizacji. To świetna wskazówka dla każdego, ale szczególnie dla osób, które często podróżują i stresują się, że bateria nagle rozładuje się podczas pobytu za granicą. Wiele aplikacji pyta o umożliwienie śledzenia waszej lokalizacji, tak aby znajomi wiedzieli, gdzie jesteście. Nieważne, czy uważacie, że jest to fajne czy przerażające, ta funkcja pożera energię. Najlepiej wyłączcie ją w ustawieniach. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Mamy więcej propozycji, które mogą Wam się spodobać. Musicie wybrać jedną z nich, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.